Ale coś jednak obudziło ich czujność, jakiś szelest, czy to wody, czy na brzegu. W każdym bądź razie rozpoczyna się bój patroli. Do akcji włącza się artyleria w twierdzy, ostrzeliwując prewencyjnie brzeg rzeki. To jest ogień niecelowany, bo nie wiedzą, do kogo strzelają, ale prewencyjnie ostrzeliwują brzeg, żeby utrudnić ewentualne podejście naszym żołnierzom. Tymczasem nasi żołnierze dążą do opanowania stanowisk obronnych na przyczółkach mostowych. W tym celu likwidują stanowisko karabinu maszynowego. Załoga wycofuje się, ale oto do działań wchodzi obsługa działa. Proszę Państwa, ta armata wyglądająca dzisiaj już może dość archaicznie, ale takie armaty walczyły jeszcze po naszej stronie w trzydziestym dziewiątym roku. Nazywaliśmy je puszki prawosławne. Były to armaty zdobyczne, między innymi właśnie w Bobrujsku. Do akcji wkraczają kozacy. Próbują zepchnąć naszych żołnierzy z powrotem do wody. Przeciwko nim wkracza do akcji szwadron w barwach piętnastego Pułku Ułanów. Dochodzi do walki na szable. Rosjanie wymiękają, ale sytuacja oddziału jest konnego jest nie do pozazdroszczenia. Znaleźli się w półokrążeniu. Strzela do nich artyleria i są praktycznie otoczeni. Dzielnie dają pola. Pomaga im piechota, która już zdążyła pokonać most i wchodzi do akcji na prawym skrzydle. Sytuacja nabiera tempa. Kozacy odstępują. Piechota wypiera artylerię ze swoich stanowisk. Artylerzyści rosyjscy porzucają działo, a nasi dzielni chłopcy zdobywają pierwszą armatę. Trwa walka na przedmieściach twierdzy. Piechota sowiecka odstępuje, padają ranni i zabici. Artyleria z twierdzy daje ognia, więc nasi żołnierze odwracają zdobyczną armatę i prowadzą ostrzał twierdzy. Do walki wkraczają kolejne pododdziały.
Sytuacja nabiera tempa. Do akcji wkraczają kolejne oddziały. Trwa ewakuacja rannych. Zwróćcie uwagę, proszę Państwa, że nasi żołnierze są humanitarni nawet wobec przeciwników i ratują również rannych żołnierzy sowieckich. Artyleria skutecznie wspiera piechotę. I następnym celem odznaku, następnym celem ataku jest umocniona wieś. Wieś na przedpolach twierdzy Bobrujsk. Rosjanie przygotowują się do kontruderzenia. Jest ich dużo. W samej twierdzy było około siedmiu tysięcy sowieckich żołnierzy. Ale naszych również przybywa. Wchodzą do walki pododdziały trzeciej i czwartej kompanii. Wybuchają coraz większe pociski, to artyleria z twierdzy daje ognia. Ale nasi są już w polu martwym ostrzału artylerii pod samymi murami twierdzy. Dowódcy stawiają zadania poszczególnym sekcjom. Posuwają się skokami do przodu. Nie mogą wyjść wszyscy naraz, ponieważ skosiłby ich karabin maszynowy, więc biegną sekcjami, skokami naprzód. To bardzo trudna taktyka, ale bardzo skuteczna na polu walki. Zauważcie Państwo, jak żołnierze wspierają się, osłaniając, prowadząc ostrzał w biegu. Cały czas aktywni są dowódcy sekcji. Wydają komendy tak, żeby nie zostawiać żadnego martwego pola. Rosjanie ostrzeliwują się z karabinów maszynowych.
Skrzydła już! Naprzód na drogę! Pierwszy nie strzelaj! Na twierdzę!
Jednostki polskie przesuwają do przodu karabiny maszynowe, aby ogniem na wprost osłaniać natarcie piechoty. W tym czasie sowiecka artyleria nie odpuszcza. Załoga umocnionej twierdzy broni się zażarcie, a polska piechota jest na otwartym polu.
Не стрелять! Ляхи идут в деревню! Когда они